Już w najbliższą sobotę Cracovia podejmie na swoim stadionie lidera Ekstraklasy.
Spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
Choć początek rundy w naszym wykonaniu mógł być lepszy, to pokazaliśmy już, że stać nas na więcej i nie należy nas pochopnie skreślać.
Potrafię pracować dobrze, potrafię coś tam, coś tam. I dziwią mnie takie właśnie zachowania.
Bez twojego wsparcia nasze starania mogą nie wystarczyć, dlatego wstań sprzed telewizora i pomóż nam zatrzymać pogoń. I choć w gruncie rzeczy w Szczecinie też są fajne chłopaki,
Takie są realia, ale zawsze miło będzie tutaj pracować.
to nie możemy zlekceważyć płynących z Wielkopolski pytań.
Pomożecie!
Odpowiedź nie jest jasna, bo rywal wyjątkowo mocny.
Uh, we will say uh, what time we will talk.
Dlatego przestań szukać wymówek
Coraz mniej obawiamy się tego wirusa, bo on jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać.
i zapełnij dom, w którym na ciebie wszyscy czekamy. Bilety na nadchodzące spotkanie już dostępne na bilety kropka cracovia kropka p l.